Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale, znowu ja i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym nietypowym odcinkiem, ponieważ dowiemy się, ile ja wiem o kobietach. Więcej mojego czasu właśnie spędzam z kobietami, dziewczynami, czy jak one się tam chcą nazywać. To będzie dla mnie bułka, bułka z masłem, nie? Z góry przepraszam, bo będę się patrzył trochę w tą stronę, e, ponieważ tam mam komputer, na którym będę zaznaczał odpowiedzi, ale myślę, że nie będzie Wam to tak bardzo przeszkadzało, więc zaczynamy.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Dobra. Pierwsze, pierwsze pytanie, co widzę na tym obrazku? Hmm, i mamy trzy odpowiedzi do wyboru. Rajstopy, pończochy lub rajtuzy. Zastanawiałbym się pomiędzy pończochami a rajtuzami, ale z tego co pamiętam, są to pończochy, więc zaznaczymy pończochy. Następne pytanie. Kobieta na tym zdjęciu nosi. I mamy trzy odpowiedzi do wyboru. Sukienkę, spódnicę. Spódnica i sukienka to to samo. W sumie spódniczka to chyba jest to takie krótsze, wiecie o co chodzi, na przykład yy, no, gdzieś do kolan. No nie wiem, więc strzelałbym, że jest to yy, sukienka, więc zaznaczymy sobie sukienkę. Pytanie numer trzy, co to jest celulit? A celulit to jest to, co ja mam, no w sumie. Dobra, pomińmy ten temat. E, I mamy trzy odpowiedzi do wyboru. E, jakiś rodzaj zmarszczek, to na pewno nie, wykluczamy to od razu w ogóle. Defekt skóry, wygląda ona jak skóra pomarańczowa. Myślę, że to też na pewno nie jest celulit. Mamy trzecią odpowiedź, choroba weneryczna. E, e, spodziewałem się jakiejś odpowiedzi typu e, grube nogi, bo tylko z tym mi się kojarzy celulit. Ale szczerze, że to jest e, jakiś rodzaj zmarszczek. Chyba tak w sumie, bo choroba weneryczna to, nie wiem, albo choroba weneryczna, albo jakiś rodzaj zmarszczek. Szczelimy sobie choroba weneryczna jakoś tak, nie wiem. Pytanie numer cztery. Fundacja zajmująca się zwalczaniem handlu kobietami to... Mamy znowu trzy odpowiedzi. Porozumienie bez barier. Bardzo dziwne. Lambda. Lub trzecia odpowiedź to La Strada. Yy, wątpię, że w ogóle jakakolwiek kobieta wie, jak to się <laughs> nazywa. Ale myślę, że szczelimy Lambda. Nie wiem czemu, ale tak po prostu mi mój umysł mówi, więc zaznaczmy sobie Lambda. Pytanie numer pięć brzmi. Najczęstszy błąd, o jaki oskarżane są przez mężczyzn kobiety za kierownicą, a który w filmie Ba- Baby są jakieś inne, wyśmiał Marek Koterski, to. Ogólnie pytanie takie trochę...
Yy, że mi się wszystko miesza. Ale mamy, zobaczmy na odpowiedzi. E, brak dokumentów, jazda bez świateł lub mylenie kierunków prawo-lewo. Hmm. Ja bym zaznaczył w sumie trzy rzeczy. <laughs> Nie no, na pewno brak dokumentów nie. Mm. Jazda bez świateł też nie, bo kobiety raczej zwracają uwagę na te światła. Myślę, że mylenie kierunków prawo-lewo. Że blondynki. Pytanie numer sześć. Rozdrażnienie, płaczliwość, wzmożony apetyt, huśtawka nastrojów to objawy kobiety, które zazwyczaj pojawiają się. I znowu mamy trzy odpowiedzi. Przed e, okresem, w trakcie okresu czy po okresie. Z tego co wiem, jest to w trakcie. Więc zaznaczymy sobie w trakcie. Pytanie numer siedem brzmi: e, w której z dziedzin kobiety zdecydowanie przewyższają mężczyzn? E, matematyka, wyobraźnia przestrzenna, mowa ciała i intuicja. Na pewno to nie jest matematyka, bo raczej jest więcej w ogóle matematyków i myślę, że chłopacy lepiej umieją matematyki i bez obrazu. Mowa ciała i intuicja. Myślę, że to będzie to, ale myślę, że to będzie to, bo raczej wyobraźnia przestrzenna, myślę, że mężczyźni pracują właśnie na budowie i różnego tego y, typu zawody, więc oni mają chyba lepszą wyobraźnię przestrzenną, więc zaznaczymy sobie odpowiedź trzy, mowa ciała i intuicja. Pytanie numer osiem. Pedicure to... I mamy takie odpowiedzi. Rodzaj maseczki na twarz to od razu wykluczamy, bo to na pewno nie jest pedicure. Zabieg kosmetyczny paznokci u rąk, czy zabieg kosmetyczny paznokci u nóg? Mam wątpliwość. Dobra, strzelamy, że to jest odpowiedź zabieg kosmetyczny paznokci u nóg. Jakoś tak mi to bardziej przypomina się z różnych filmów, więc zaznaczamy sobie zabieg kosmetyczny paznokci u nóg. Pytanie numer dziewięć, naprawdę ono jest dziwne. siedemdziesiąt pięć B. W tym rozmiarze biustonosza siedemdziesiąt pięć oznacza. I mamy trzy odpowiedzi. Obwód biustu, obwód pod biustem i długość obu ramionczek. No chyba jak kobieta wybiera stanik, to patrzy na jakiś obwód raczej, nie? Więc myślę, że będzie to pierwsza odpowiedź, czyli obwód biustu. Pytanie ostatnie. Ile trwa urlop macierzyński po urodzeniu pierwszego dziecka? I mamy trzy odpowiedzi. dwadzieścia tygodni plus cztery dodatkowe, szesnaście tygodni czy trzy miesiące. I z tego co mi wiadomo, jest to okres chyba trzech miesięcy. Wiecie, ogląda się tą ukrytą prawdę i te sprawy.
Trudne sprawy.
Więc zaznaczmy sobie trzy miesiące. Nie wiem, czy będzie to dobrze. Zaraz się o tym dowiemy. Twój wynik pięć na dziesięć. W sumie dobry wynik, nie?
No bardzo X D D D D.
Sprawdzimy sobie prawidłowe odpowiedzi. Jak widzicie, na zdjęciu bliżej widzimy pończochy, czyli dobrze zgadłem. E, kobieta na zdjęciu nosi sukienkę, również dobrze zgadłem. Co to jest celulit? Defekt skóry, wygląda ona jak skóra pomarańczowa? Co? Say what?
Surprise, motherfucker.
Wykluczyłem tę odpowiedź na samym początku, więc <laughs> zaznaczyłem choroba, choroba weneryczna. Dobra, pomińmy ten temat. E, fundacja zajmująca się zwalczaniem handlu kobietami to La Strada. Myślałem, że to jakieś miasto Q D w, w U S A. Najczęstszy błąd, jaki oskarżane są, wiadomo, to mylenie kierunków prawo-lewo. Czyli dobrze zgadłem, ludzie. E, pytań numer sześć. Odpowiedź to przedokres. To jednak się niestety myliłem. E, myślałem, że to jest w trakcie, więc... No, jak widać, nie, nie znam się bardzo, bardzo. E, w której z dziedzin kobiety zdecydowanie przewyższają mężczyzn? I tu zgadłem mowa ciała i intuicja. No w sumie logiczne. E, pedicure. Również zgadłem, że to jest zabieg kosmetyczny paznokci u nóg. siedemdziesiąt pięć B to siedemdziesiąt pięć znaczy obwód pod biustem. Dziwne, bo w sumie co? Kobieta sobie mierzy obwód pod biustem i tak znajduje swój stanik. Dobra. I pytanie numer dziesięć. Ile trwa yy, urlop macierzyński? dwadzieścia plus cztery tygodnie, czyli jednak źle słyszałem w tych wszystkich ukrytych prawdach. Więc jak widzimy, nie jestem e, za bardzo obeznany w tych sprawach kobiecych, ale w sumie się nie dziwię. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Myślę, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawiajcie koniecznie łapki w górę, bądź łapkę w dół, jeżeli wam się nie podobało. Tak jak zawsze zachęcam was także go gorąco do subskrybowania mojego kanału, aby nie przegapić żadnego odcinka. I myślę, że widzimy się już w następnych odcinkach, które będą już naprawdę niebawem, ponieważ staram się być jak najbardziej systematyczny. Więc do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.
Models popping bottles.